Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jak być pewną siebie i podnieść się z nieudanego związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, cesarzowa. Co wychodzi naprzeciw? Sprawiedliwość. Wynik, odpowiedź, rada, kapłanka. Na spodzie talii jest karta rycerz kielichów i to może być tło czytania. Będzie mocne czytanie. Sedno, cesarzowa. Zmysłowość, zadowolenie życia, akceptacja samego siebie, niezależność, seksapil, namiętność seksualna, kochanka, poczęcie dziecka z upojnych nocy. To są duże potrzeby seksualne. To jest również kobieta, która daje wsparcie i zrozumienie niedojrzałemu mężczyźnie, patrząc na rycerza kielichów. Realizuj swoje pasje, ambicje życiowe. Co wychodzi naprzeciw? Sprawiedliwość. Tutaj była zignorowana intuicja. Również były przesłanki, czerwone flagi, aby nie wchodzić w ten związek. Również mówiły osoby trzecie, aby wycofać się z tej znajomości, nie wchodzić w dalszy kontakt. I przyszły konsekwencje. I przyszła spłata karmy. Człowiek otrzyma to, na co zasłużył. Co posiał, to zbierze. Grubo. Ale to jest karta sprawiedliwości. Nie mogę inaczej powiedzieć. Wynik, odpowiedź, rada, kapłanka. Przede wszystkim, droga pani, nie wchodzi się w związek z niedojrzałym mężczyzną, bo go przepłaczesz i będzie ból serca. Mężczyzna w rycerzu kielichów w pierwszej kolejności stawia na seks i to się dla niego liczy. Przeważnie zaniża kobiecie poziom. Rycerz kielichów kocha być zakochanym, ale on nie potrafi jeszcze kochać. On myli zauroczenie z miłością. Jest niestały w uczuciach. Często zmienia kobiety, aby mieć lepsze i inne doznania seksualne.
On czarująco mówi, planuje przyszłość, ale za tym nic nie pójdzie. Odpowiedź masz tutaj, tutaj i w kapłance. Posłuchaj się mądrej kobiety, bo ona dobrze, dobrze ci doradzi i dobrze widzi sytuację. Czytanie zakończę pytaniem. Kto to jest? Co to jest? Odpowiedź jest, to jest jeleń łosiu. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeżeli chcesz, abym zrobiła kolejne czytanie, jak być pewną siebie i podnieść się z kolan po nieudanym związku, to napisz pod filmem lub napisz maila. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.